Doświadczenie pierwsze. Podłączamy zestaw pierwszy do komputera. Włączamy zasilanie. Uruchamiamy oprogramowanie. Wybieramy z aplikacji doświadczenie, które chcemy zademonstrować, przeprowadzić. Możemy zapoznać uczniów z innymi treściami dostępnymi w aplikacji, a związanymi z danym ćwiczeniem, jakie mamy zamiar przeprowadzić, ciekawostkami, zjawiskami obrazującymi przyswajane prawa, informacjami o naukowcach. Po wyborze doświadczenia, zapoznaniu się z treścią wstępu i określeniem celu pracy, przeprowadzamy doświadczenie charakterystyka prądowo-napięciowa opornika. Budujemy obwód na matrycy, kierując się przykładowym sposobem połączeń umieszczonym w aplikacji. Budujemy układ. Zmieniamy wartości na modułach zasilających. Odczytujemy wyniki z modułów pomiarowych. Przyciskając pomiar umieszczony na matrycy zestawu, wizualizujemy wyniki na ekranie komputera. Analizujemy wykresy, wyciągamy wnioski, konfrontujemy nasze spostrzeżenia z wnioskami zawartymi w aplikacji.